Cześć, zapraszam Cię na czytanie dla zodiakalnej Panny na drugą połowę lutego. Jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, to zapraszam Cię do przypiętego komentarza. Tam znajdziesz linka do mojego sklepu i znajdziesz tam wszystkie oferty. A tymczasem wracam do kart tutaj. Czy coś tu chce wyjść? Ósemka kielichów w takim właśnie ułożeniu. Więc tutaj jest takie dosyć mocne przesłanie, żeby puścić coś, żeby po prostu już pójść dalej z czymś i coś cię trzyma w przeszłości i trochę przeszkadza, żeby pójść z czymś dalej. Tutaj jest dwójka kielichów też, to tak trochę ta ósemka kielichów wskazuje na tą dwójkę kielichów. Jakoś tak mi to mówi, żebyś puścił jakąś taką cząstkę ciebie, jak to brzmi. Być może właśnie jeśli coś puścisz teraz takiego, do czego jesteś bardzo przywiązany, ale to już ci nie służy, to odnajdziesz tą część ciebie. Dziesiątka mieczy padła, czyli ewidentnie jest koniec jakiegoś cyklu, czyli być może właśnie jesteś w takiej sytuacji, która już ci nie służy i jesteś taki zagubiony w tym, bo też jest dużo kielichów, siódemka kielichów teraz wypadła. Więc taka sytuacja dosyć no, emocjonalna, taka, no właśnie, piątka kielichów, kurczę, same kielichy tutaj, oprócz tych mieczy. To mi mówi tyle, że przechodzisz przez bardzo emocjonalny czas. Być może właśnie taki trudny, takie trudne to są emocje. Pamiętaj, że nie jesteś ani swoimi myślami, ani swoimi emocjami. Zawsze możesz wyjść ponad to, zawsze możesz tak przejść o ten level świadomości wyżej. Nie utożsamiaj się po prostu z tymi emocjami, które przeżywasz. Mimo że może być to bardzo trudne, tak? Tutaj, no, księżyc wypadł. Pamiętaj, że teraz jest taki czas pełni i właśnie te trudne rzeczy, one mogą być, no tak bardziej zaznaczać się teraz, być takie mocniejsze przez to, że księżyc oświetla takie rzeczy, których my staramy się ukryć, <laughs> które nas Z jakiegoś powodu bolą, tak? Ale to jest po to, żeby właśnie one wybrzmiały, żeby już je zaakceptować i puścić. I tutaj właśnie główny przekaz tego czytania od początku to jest, żeby puścić coś. Więc zanim to puścisz, to musisz to zaakceptować. Jakby bez tej akceptacji to nie przejdzie. I tak, jeszcze tutaj inne karty wypadły, ale jakoś tak się wciągnęłam w te, co już są, bo no one mają bardzo dużo do powiedzenia, bardzo, bardzo mocno je czuję. Także już tutaj może kończę z tym tasowaniem i przyjrzymy się temu, co tutaj wypadło. Więc tak, Rycerz Mieczy i on wypadł jako, ja to czuję taką twoją energię w tym wszystkim, że ty jesteś taki właśnie pogubiony i tak chcesz bardzo zawojować to, tak no miecze z tymi kielichami, to miecze nie zrozumią kielichów i nawzajem. To jest takie zupełnie nie twoja energia. Tak jakby twoje otoczenie to były te kielichy, a ty jesteś <laughs> tym rycerzem, który tak na logikę chce to sobie poukładać. Tu trzeba przeprocesować emocje i pomaga w tym właśnie księżyc. Czyli przyznanie się do tych emocji, czyli uznanie ich. On jest bardzo emocjonalną kartą. To jest wręcz emocjonalność w takim swoim żywiole. Nie wiem, czy tak się mówi, ale wiesz, o co chodzi. Ósemka buław, więc tu jest pokazane, że jak ty się zwrócisz do swojego wnętrza, do tych takich ciemnych części siebie, które wypierasz, no to łatwo ci to pójdzie. I tutaj od razu jest takie posprzątanie tej energii, bo jest wieża, czyli totalnie wszystko runie, czyli to, co tak tobie trudno puścić, to jakby w końcu sobie to przejdzie i tutaj od razu są nowe początki, bo to trójka buław to wprowadza właśnie taką nową energię. To są nowi ludzie, to są nowe jakieś sytuacje w twoim życiu, które tak działają tak pozytywnie, sprzyjająco. To jest bardzo pozytywna karta, taka pełna nadziei i taka przynosząca jakieś spotkanie, jakieś takie w ogóle ludzi, którzy chcą coś zbudować z tobą, coś nowego, tacy są pozytywni. I tak, jest dziewiątka mieczy też, więc <sighs> Może ci być ciężko z puszczeniem tych emocji. I stąd jest ta dziewiątka mieczy, że ty sobie trochę nie wyobrażasz, jakby to było bez tego właśnie, bez tutaj tego. No i tutaj te traumy się w tobie odzywają. Być może jakaś trauma związana z opuszczeniem, właśnie z tym, że zostałeś kiedyś zostawiony, albo w ogóle zostałeś sam, tak? Albo jesteś przez długi czas sam, o to mi chodziło, że to jakby może w tobie budzić taki lęk. Nawet kiedy jesteś przez długi czas sam, to jest to bardzo trudne, żeby tak postanowić tą zmianę, że dobra, ja już wychodzę do ludzi. I to tak jakoś teraz to mi wybrzmiało, że tutaj w sumie rysuje się taka droga do tego, żeby pójść właśnie na przekór tym lękom i tutaj się otwiera przed tobą świat. Jak ty tak pokonasz te lęki. W ogóle lęk jest iluzją, więc pomyśl o tym, że to, czego się boisz, to nie istnieje po prostu. Być może sam sobie to tworzysz też i stąd to jest takie żywe, tak, bo jakby ty to wykreowałeś, więc to jest być może jakaś twoja kreacja i dlatego to tak dobrze znasz i tak dalej. No, ale tutaj świat pokazuje, że tutaj jakby na tym świat się nie kończy, <laughs> jakoś tak chciałam to powiedzieć. Otwiera się przed tobą coś nowego i też karta świata mówi o zbudowaniu jakiegoś swojego światopoglądu, więc być może on musi być zbudowany na nowo. Dziesiątka buław. Ta karta też mówi o takiej wielości różnych idei, takim trochę natłoku emocji, ale już takim trochę innym niż tu w tych kielichach. To jest bardziej takie, że mam tyle do zrobienia i tak być może odezwą się w tobie, jak sobie już to posprzątasz, te emocje takie, które już <laughs> chcą wyjść. Jak sobie je posprzątasz, to przyjdą ci te stare takie różne idee, pomysły i tak się w tobie to odnowi, odżyje ta energia, która tak czekała na to, żeby dobra, teraz jest mój czas i teraz mogę wyjść, teraz w końcu ten człowiek się mną zaopiekował i to wyjdzie. No i tutaj też jest as mieczy, więc takie potwierdzenie, że tu może chodzić faktycznie o jakieś pomysły, być może chcesz coś na nowo w swoim życiu tak zaaranżować, że dobra, od tego momentu to moje relacje będą wyglądały inaczej i ja się zmienię. Więc muszę zmienić właśnie swoje podejście do siebie, żeby przyciągać inne osoby, tak? I to być może jest taka zmiana tych Przekonań. <laughs> Zabrakło mi słowa. Tu może faktycznie chodzić o relacje, bo jest paź kielichów. Wyciągnę sobie być może tylko tą kartę, bo ona tak się rzuciła na wierzch. Tutaj jest Królowa Buław i ona jest właśnie takim fajnym, pozytywnym akcentem w tym wszystkim, że jak ty zaczniesz słuchać swojego serca i pójść za tym czuciem, czuciem w ciele, czuciem swoich przeczuć, <laughs> jak to zabrzmiało, ale wiesz, o co chodzi, to jak ty zaczniesz za tym iść, no to właśnie to jest taka droga do tego, żeby to wprowadzić w życie, to nowe postanowienia, nowe przekonania. Ty chcesz od tego momentu kierować się swoim sercem, a nie umysłem, tak jak było wcześniej. No i to jest bardzo dobre, to jest takie bardzo otwierające i to ci pokazuje zupełnie nowe jakości w życiu, nową formę twoje życie przybierze? <laughs> Tak, tak się mówi. Dobra. Nie przynudzam już, tylko wzięłam sobie inną talię, czy coś z niej też będzie chciało wyjść? Tak. <sighs> Tutaj jest właśnie takie trochę potwierdzenie tej energii od królowej buław. Ona jest królową, tak? Więc jest w takiej energii przyjmowania. No i bo to jest żeńska energia, to jest przyjmowanie, dostawanie rzeczy od wszechświata. I tutaj od razu przyszła karta takiego podarunku. Więc ty dostaniesz bardzo dużo od wszechświata, kiedy się tak otworzysz. I paź to tak samo też jest taka energia bardziej żeńska, bardziej taka w otrzymywaniu. Więc tutaj się wszystko uspokaja i ta energia jest taka, no o wiele, tak jakby przeminęła ta burza, która jest tutaj. Także może być trochę burzliwie, ale to tak, to do czegoś prowadzi zawsze. Dobra, zobaczmy, co tam jeszcze z tych kart chce wyjść. Coś mało, <laughs> mało z tych kart, a ja tak lubię tą talię.
Dobra, jeszcze sobie wezmę tą. Obfitość. Także nastaw się na to, że będzie właśnie dużo Ci dane i w takiej obfitości, w takiej obfitości od wszechświata po prostu. Nie ma co kwestionować tego. Tak coś czuję. Dlatego tych kart tak mało wyszło, bo ja już wszystko powiedziałam wcześniej i to jest tylko takie potwierdzenie, tak myślę. A ja tak chcę, żeby coś więcej wyszło. Dobra, jeszcze o, ta karta jest bardzo piękna i ona tak rzadko wypada. To jest o tym, żeby być tu i teraz. No i to jest właśnie ta twoja nowa postawa, to jest właśnie to czucie sercem. Więc ty dążysz do tego. No i to jest taka twoja droga ku temu w tych kartach. Daj sobie wybrzmieć tym emocjom. Ta karta też jest bardzo piękna. Ma takie bardzo piękne przesłanie związane właśnie z emocjami, żeby dać sobie przyzwolenie do czucia tych emocji. Także ja myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Bardzo Ci dziękuję i jeśli Ci się podobało, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Cześć!